Cześć, to Natalia i dzisiaj gramy w Robloxa, a dokładniej to gramy w Blade Ball. Hejka! Zaraz pewnie się runda zacznie. Popatrzmy sobie w sumie, jakim idzie.
Daj łapkę w górę.
Takim idzie. Okej. Zaraz się pewnie, jak mówiłam, już runda skończy. Wydaje mi się, że wygra e, ten jakby ziomek, co ma takie... taką chorągiewkę jakby. Albo to? Nie wiem, kurde. Dobra, dwóch mocnych typów zostało. Ciekawe, kto wygra. Uwaga. Boże, ale mocni są. Mówiłam, że ten typ wygra. Dobra. Okej, zobaczmy to nadciśnienie, bo nigdy w to nie grałam. I weźmy sobie mapę Zaczarowany Las. O, jest Zaczarowany Las! Super. Dobra, czym jestem? Kim znaczy? Graczem. Ktoś jest jakimś jugerantem czy czymś tam. Aha, takim czymś. Dobra. I tutaj nie można używać umiejętności, która mi się bardzo przydaje. A nie można tylko ktoś wziął taką moc. Boże, zostaw mnie. Tylko nie na mnie. Dobra. Ja używam swojej telekinezy, żeby piłeczka była jak najszybsza. No i tak jest trochę wolna, ale... No kiedy ja wreszcie będę? Halo. Dobra, idę tam do nich na drugą stronę. Aha. Ale przysięgam, że kliknęłam. Idę teraz potrenować. Dobra, gdzieś tu jak stanę, będzie dobrze. Teraz po prostu poczekamy, aż będę mogła sobie potrenować. Bo bardzo dobrze mu idzie. O, okej, dobra. Nareszcie mogę ja. Ja sobie potrenuję.
No, mm. Dobra, idę jeszcze raz, idę jeszcze raz. Spokojnie, ja się nie poddaję.
Daj łapkę w górę.
Idziemy potrenować. Idziemy. Znaczy mi się wydaje, że taki trening jest mega łatwy, ale jak już się jest w rundzie, to jest mega trudno. I tak jest y, dosłownie. Za niedługo sobie jeszcze sprawdzimy, za ile będę mogła zakręcić specjalnym kółkiem. Te treningi są mega easy, jak już mówiłam. Dobra. Za ile? Yy, za dziewiętnaście minut i dwadzieścia sekund. Dobra. Możemy dostać porwanie. Ja bym bardzo chciała porwanie. Tutaj jest umiejętność taka. Ja jestem bardzo ciekawa, czy miałabym w ogóle jakieś szanse, żeby to dostać, bo na to jest tylko dwa procent. Ale na przykład moja koleżanka dostała taki miecz, który był w poprzednim kole, a chyba był tylko na to jeden procent, więc miała mega farta. Może mi się też tak przeszczęści. Zobaczymy. Hops, hops, hops. No, dobra. Klasycznie bierzemy. Atlantyda. Atlantyda jest fajna, ładnie wygląda. Dobra, no i jest Atlantyda. Ciekawe, jak nam pójdzie w tej rundzie. Mam nadzieję, że dobrze. Okej. Użyłam telekinezy. I wyeliminowałam tego typa. Tylko przez moją umiejętność. Hop.
No. Dawaj. No i teraz umiejętności nie mogę użyć, ale myślę, że powinno być spoko. I tak do mnie nie poleciała ta piłe-, piłeczka. Już można używać umiejętności, więc sobie na luzie użyję tej. No dawaj do mnie, dawaj do mnie. Halo. O Boże. Już się przestraszyłam. Ale wolna ta piłka. Dobra. Wyeliminowałam go. Dobra, pięknie. Pięknie. Idzie mi na razie bardzo dobrze, nie? Ja staram się patrzeć na tą piłkę, żebym wiedziała, czy leci na mnie. No właśnie o tym mówiłam. Ale okej. Ile osób weszło na ten trening teraz?
Daj łapkę w górę.
Dobra. Pum. Pum. Hop. Teraz sobie też odbierzemy jakby takie prezenty za ilość czasu grania. Okej. A, wiadomość? Nieważne. To, gdzie to jest? O. Okej. Mamy skrzynię z mieczami i sto monetek. Dobra, ja biorę klasyczny. Klasyczny najlepszy. Normalny, dobra. Kupujemy sobie i... Uuu, jakieś drzewko. Eee, już, dobra. Okej, jestem graczem. Pom, pom, pom.
Dobra, teraz ja. Hopa. Pięknie. Ja sobie tańczę, nie? A oni tam sobie walczą. A ja sobie tańczę. I czekam, aż piłeczka poleci do mnie. Dobra, dobra, ruszyłam się. Piłeczka poleciała do mnie, odbicie. Ale też się trochę będę ruszać, bo wiecie.
Daj łapkę w górę.
Oj, no. Prawie było, pra, prawie było. O, kolejny prezencik. U, mamy obrót. Zobaczymy, co dostaniemy. Kręcimy kółkiem. Uwaga. <gasps> Nie, tak! Wygrałam tą umiejętność. Ale ja miałam szczęście. Na to było tylko dwa procent szans. Patrzcie na to. Dosłownie umiejętności. Dobra, ja sobie wyposażę to i daję do ulubionych. Ja nie wierzę, że mi się udało. Zaczynamy. Ja chyba sobie wejdę na to. Tylko się chyba nie da. To wejdę na to. Pa, pa! To na tyle w tym odcinku.